Gręba Piotr, czołóweczka. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę mniej o sporcie, mniej o bzdurach, ale na wesoło, przecież nie umiem inaczej. Co się stało? Słuchajcie, otóż jest taka sprawa. Od jakiegoś czasu, od 10 czy 12 lat NASA pracowała nad tak zwanym teleskopem Jamesa Webba. Co to za teleskop? Ano to jest taki teleskop, który będzie w pewnym spektrum światła podczerwonego odkrywał wielkie sekrety wszechświata. I czemu to jest takie ważne? Zaraz do tego dojdziemy. W każdym razie o to chodzi, że wszyscy miłośnicy zagadek wszechświata i tajemnic uniwersum chcieli się dowiedzieć jak najwięcej o powstaniu wszechświata, o cząstkach mikroelementarnych itd., itd., o powstaniu dysku protoplanetarnego oraz samej Ziemi. A ten teleskop miał nam w tym pomóc, ponieważ w spektrum podczerwonym i widma tego światła mógł nam po prostu w tym bardzo wiele powiedzieć. No ale co się stało? Od początku. 25 grudnia tamtego roku, czyli 21, z Gujany chyba francuskiej, nieistotne skąd, wystartowała rakieta, która piękną trajektorią poleciała gdzieś powiedzmy na orbitę Ziemi, a dalej sam teleskop sobie dryfował na swoją orbitę przez kilkanaście dni. Po tym jak osiągnął pozycję, zaczął się dostrajać, czyli jest takie fajne słowo, kalibrować. No i po kalibracji, słuchajcie, parę dni temu okazało się, że praktycznie teleskop już jest gotowy do działania. No więc wszyscy miłośnicy, w tym i ja, siedzieli z zaciśniętymi kciukami, o, będą wszechświat, będzie wszechświat, będą tajemnice. No i kurczę, prawdopodobnie będzie jedna wielka D.A. A dlaczego? Ano dlatego, słuchajcie, że we wszechświecie, prócz tego, że nie ma nic oraz są planety i gwiazdy, jest różnorodność różnego syfu. Między innymi są asteroidy, meteoroidy, planetoidy, odłamki, kamyczki, mikrokamyczki i o tym właśnie za chwilę powiem. No więc słuchajcie, co się okazało? To jest prawda, ja nie bardzo wiem, jak duże są uszkodzenia, ale po kolei. No więc parę dni temu obeszła świat naukowy, nie? Dotarło to do mnie, czyli no była to dosyć, to jest wiedza powszechna, skoro to dotarło do mnie. W każdym razie jeden z tych kamyczków, tych mikrokamyczków, tych tyci kamyczków, niestety, ja nie wiem, czy się odbił, czy przeszedł na wylot przez aparaturę tego teleskopu. W każdym razie, słuchajcie, jest to aparatura za 10 miliardów dolarów. No jest tak cholernie skomplikowana i złożona, że nawet najmniejszy mikrokamyczek może po prostu zepsuć to w pył. Nie wiem. Prawdopodobnie jest to możliwe. Z tego, co czytałem, NASA mówi, że raczej nic się nie stało. Oby po prostu dużo szczęścia w nieszczęściu, bo wiecie, w kosmosie są takie prędkości, jak prędkości względne, prędkości rzeczywiste. Więc jeżeli oba te ciała, to znaczy James Webb i ten kamyczek, sobie leciały tą zwaną prędkością rzeczywistą, nie leciało do niego prędkością tą względną, czyli z naprzeciwka, czyli teoretycznie ten kamyczek musi jedynie delikatnie odbić. Wtedy jest szansa, że rzeczywiście nic się nie stanie. Jeżeli na przykład ten kamyczek leciał z naprzeciwko, to przecież jak pocisk karabinu maszynanego mógł po prostu przeszyć bardzo skomplikowaną aparaturę.
No i czekam, co się stanie, bo już za kilkanaście dni miały być pierwsze prawdziwe zdjęcia po kalibracji tego teleskopu, który gdzieś tam dryfuje 1,5 miliona kilometrów od nas, czyli jakieś 4 do 5 odległości Księżyca. Dlaczego tam? Ano dlatego tam, że mógł się schować przed słońcem, bo potrzebował bardzo niską temperaturę, chyba 3 Fahrenheity od temperatury od zera absolutnego, czyli 273,15 stopnia, czyli minus 270 Fahrenheitów. No i słuchajcie, jestem zażenowanie wkurzony, nie, nie jestem zażenowany, jestem wkurzony, że kurde nie będzie żadnych fotek. Ale dlaczego to jest takie ważne? Ale dlatego to jest takie ważne, że ta podczerwień jest totalnie istotna, ponieważ jeżeli spektrum całego światła weźmiemy sobie na 1 metr, to my jako ludzie, dobrze mówię? Ssaki, ludzie? No tak, mamy załóżmy spektrum widzenia tam 3 centymetry, a światło podczerwone ma zaledwie kilka na metr, może mieć kilka milimetrów, może centymetr. My nie widzimy na podczerwień. Są zwierzęta, które widzą na podczerwień, ale to nie o to. Chodzi o to, że w tym wąskim spektrum poprzez analizę danych i widma tego światła podczerwonego możemy odzyskać naprawdę fantastyczne rzeczy, się dowiedzieć na temat powstania wszechświata oraz skrywanych przez niego wielkich tajemnic, jakby nie patrzeć, natury. Także kurde, to na co czekaliśmy, czekałem 10 lat. Znaczy, to nie jest tak, że siedziałem i czekałem w fotelu, o, będzie Webb, kurde, 9,5 roku jeszcze, co tu robić? W każdym razie, no troszkę szkoda. Chciałem się z wami z tym podzielić. Dla mnie jest to mega ważna informacja, że to działa. Natomiast ważna informacja, że a może ktoś z was się też interesuje. Max Roman, do ciebie szczególne pozdrowienia w związku z tym, bo ty również lubisz takie rzeczy, więc piąta minuta, zaraz ci napiszę na Messengerze, że masz pozdrowienia ode mnie. Wszyscy w ogóle macie ode mnie pozdrowienia, po prostu na skalę wszechświata. Ale Maksiu szczególnie, bo nieraz o Webbie rozmawialiśmy. Czy ja coś pominąłem? Webb, zdrowy rozsądek, chyba wszystko już powiedziałem. Także słuchajcie, kibicujemy naukowcom, żeby dotarli do prawdy. Tej prawdziwej naukowej, a nie tej typu płaska ziemia. No ale nie o tym, nie o tym. Także tyle. No oczywiście dzisiaj będzie podsumowanie sportowego weekendu i w ogóle, i no nie będę mógł się powstrzymać. Troszkę bym popajacował, tylko nie wiem, czy mi wypada. W każdym razie z okolic Amsterdamu ja i mój Den przesyłam najserdeczniejsze pozdrowienia z znośnego tygodnia i w ogóle i spektakularnego poniedziałku. Gręba Piotr i ściskam was i tulę. No, bara. No, trzymajcie się.